Krok dziewiąty, celebracja, krok dziewiąty, Nowa Kultura, celebracja Słowa Bożego, wstęp do tego nabożeństwa. Nabożeństwo ma na celu ukazanie w historii zbawienia na podstawie Pisma Świętego, jak Bóg prowadził człowieka do wolności, do, od zniewolenia przez grzech, przez szatana w raju, do życia wolności dzieci Bożych, którzy są dziećmi Jezusa Chrystusa, czyli tymi, którzy całe swoje życie poddają Jego Słowu, poddają planowi zbawczemu Ojca i, i żyją nim w Duchu Świętym. Jest przejście przez historię Izraela, który ma obietnicę dane Abrahamowi, obietnicę, że Bóg będzie z nimi, obietnicę właśnie, które dał też Mojżeszowi, jeżeli będzie miał, ma prawo, które Bóg dał, które go ma przestrzegać. Cała historia zbawienia, która pokazuje, jak Izrael wpada w różne niewole, bo nie słuchał tego, co Bóg do niego mówi, nie był blisko Boga, tylko lgnął do innych bożków, czyli robił wszystkie rzeczy, które są aż tam nazwane bożkami i są nazwane nierządem, niewiernością względem Boga. Jest to pokazane właśnie, jak też Jezus, czy Mesjasz, który był zapowiadany, w jaki sposób pokazał właśnie, o co Bogu chodzi i jak Bóg chce wyzwolić człowieka właśnie, że ten stary człowiek, który jest człowiekiem grzesznym, ma umrzeć, bo to jest model, powiedzmy tak, model samochodu, bardzo mi się podoba ten obraz, model samochodu, który już nie nadaje się do reperowania, tylko Bóg chce mieć nowych ludzi, to znaczy takich, którzy są ochrzczeni, czyli są zanurzeni w śmierci Chrystusa. Ten stary człowiek idzie na złom, natomiast nowy człowiek, który się rodzi, który właśnie jest nowym człowiekiem kształtowanym przez Chrystusa w Duchu Świętym, to jest ten nowy człowiek, którego wolny człowiek, który żyje właśnie zgodnie z tym, co Bóg chce dla niego. Nie jest to człowiek, który jest wolny, bo jest dzieckiem Abrahama, bo jest z nasienia Abrahama, bo rodzi się w narodzie wybranym, tylko to jest taki człowiek, który przyjmuje do siebie Jezusa Chrystusa, przyjmuje Jego ducha i żyje tym duchem na zewnątrz, jako nowy człowiek. To jest, to jest ten, który właśnie jest prawdziwie wolni. Jeżeli Chrystus was wyzwoli, będziecie rzeczywiście wolni. I e, celebracja Słowa Bożego właśnie prowadzi do takiego odkrycia, do tego, żeby właśnie w oparciu o to Słowo uwierzyć i oddać swoje życie Chrystusowi.